BRING no. ja, ja... już... Ja już mam po prawie piętnaście, nie? no ja też ja bym sobie kupił tyle, ja bym sobie wszystkie wyposażenie po, po Szkolenie, kupił. No nie, ponowne przeszkolenie, do Ja bym no kupił sobie już sobie na E5. Sobie, ja na Słuchaj, ja bym sobie na E5 kupił już y, wyposażenie na y, T62A, na am 690. I już bym sobie kupił, na spokojnie, co pozbierał. Miałbym no, 103 stabilizator, dosięgacz i Wenta. No, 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 no. no. A nie? stabilizator, Wenta i dosystacznie. Dosyć Czyta, czyta, O, jedziemy tak samo, tutaj znowu też zrobię to samo co wcześniej. Co, zyskacz, z, z tej strony jest to samo miejsce, bo taka dobra. No, no. Tam gdzieś stał Aktymelek? Ja przy stałce? Nie, Aktymelek już został. Ale przy stałce, tak, tak? Ja stałem tak, że mi może będą świecić, ale nie mógł mi przebić. Tu, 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 tu przy tym Ale ta Marta a Arty nie ma tu patrz, Oj, jesteś Za wolno Spadam, spadam stąd, spadam stąd nie, nie wierzaj na górkę, tylko stań przy, może lucek gdzieś jeszcze I Buzeta. Zdążysz Zążysz wjechać Nie zdąży da pierdalam Dobra, uciekaj, bo ja się stanę tu I tak co im da to, że przejęli górkę, opatrz Cooldown nie jestem. Wyjadą już. Tak, no jak go, ja to patrz. Wiedziałem, oh. że tu staniesz. Przynajmniej tu czułem, że tu staniesz. Będę świecił ci. Nie, tam się nie pchaj. Nie, co mnie na zielone. Już. A już. Chuj. A dobra, stój. Może wybijesz te scouty z góry, nie? Te 6,9 tu się pcha. Gros stanąć za mną i byś się strzelał też. Większość pocisków we mnie leci. Dingo T69! Zajmę kolei to są, stoi w miejscu. A jak się whają pod lufem Uważaj, T69 do Ciebie jedzie. To umiesz, umiesz tutaj coś. Ja mam strzał tam. Daj Ja Tam, on tam. Coś nie, było. Z góry mnie jeb... Mówię, miele, tam jest T20, T69 się przyjeżdża To Wyświeci. Dobrze. Mówiłem, nie jest tam. Jak się tak łatwo nie wychyli. To już mam kd damage'a. Już masz 2k damage'a. nic nie zrobił. 2600. 600. Dwa, dwa, 254. Słuchaj nie ginąć tam, że cię z górki nie zjęli, bo... A AMX tam dziesiątka stoi. I świeci naszych T54. Tam To weź... O, no, nie można. No. Z he jesteś ładuje. T69 chyba. T29. To 69 nie ma. Masz Ja załaduję sobie nie to 69 Nie, nie wychylać do niego A mix pocie zjesz Ładnie Nie ma szans Ja tam zaraz na tą górkę będę się wbijał Dobra ja na górkę Nie tam jest t 5 No i niech będzie A no no on da do... radę mu spokojnie. Ja będę radę, spokojnie. Ja też podjadę do ciebie chyba nawet Tylko czekam masz tego jak TRA ja będę mógł wziąć t 69 Już dostał t 69 Jadę. Ta bier mnie, ja. ale też mogę. To jadę po niego. Żeby nie? ja, ja po jebie to... mu te trzy pestki i koniec i po nim. Jadę. Trzy trafione. Jadę po niego. Po co po T69? 9? Siadę po wszystko, co tam tutaj. Dobra, te 54 byś jeszcze. Tam tu flankę chyba wycie, wygrałem, z... wiesz, że tak powiem. Ale, chyba masz rację. Dobra, t 54 4 mnie strakowało i ucieka na dół. Zasiadę? T5-4? Spokojnie A ja jadę po niego. O, chodź, trochę tam. 9-1. t 6-9 straciło, stary, 7 sekund na tym, że... że... spadł sobie, a to było T5-4. E, patrz DHP HP straciłem przy takim demadżu. <laughs> patrz na to. <ty>. Coś mnie chyba Zabijesz, zabijesz go. Jego zabiję. On szybciej zginie tak. No, wiem. Zjeżdżaj się w pewej na... Nie, nie tracisz portret. Spoko, nagrałem to. Wszystko nagrywasz w ogóle? Tak, tak, no. To co tam kampią, idzieci, Kurwa, no lucek. Był mój. Nie. Tak. Ej, ja dopiero wjeżdżam podejmę, czekajcie. Nie, że to jest nie wiem. Olek. Fok, nie luj jeszcze nie kocham. O kurwa, ferbek, ej, wiomek. Który awczek? Eee, zeszedł po nie było by go już. Dostał ode mnie. Gdzie, M2? Gdzie są M103ki? Nie ma tutaj. go. A widzicie dostał... je? Eee, nie. A ty ninja widzisz je? Gdzie ty ninja? O. Kogo? m trzy, ale... Nie. Czał, to jest. No fajnie, ja. wiązka się uszkodziła, bo lekko to zjechało. To, to, to... Jestem epic. To to, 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 o, tamten ten dostaje już. i tak to <susurna> To, to fajnie ja to ja zrobiłeś. Jeszcze no Ty, to, ej, ej. To wiesz co my wczoraj zrobiliśmy na treningu? Pociąg. Ha. A to ja nie wiem co wy też nie zrobiliście, a więc w, w, ciągnęli mnie do góry, nie? Zostawiłem czołg na z dwóch, że jechał do przodu, nie? No. Przysiadłem, byłem na jakiejś skale, kurde. No. A ja zabiłem Rana, bo skoczyłem na niego przez przypadek, bo potem ktoś nie... na mnie chciał się No My pizzy jesteśmy, kurwa, no. trening. W tym grać taki trening z A nie, to był dla żartów, w ogóle nie To był końcowy już. od... T... wiesz? To 103 na mnie. Więcej w dajcie! A ile już zrobił? Cztery, dwa. Ja mam 3 koła. A ja tam dziewięć strzałów celnych. 3 tak. fragi! Ja siedem. Tysiąc... tysiąc... To niech Tiger strzeta do tak. O no, patrzcie Wciąż to jest? Ja cały czas po wygranej bitwie wyszle mam po 834 Na 341k Ej nie, ja mam 6 milionów, milionów to, to ładnie ten stabilizator jeszcze Oj w ogóle wyszle wczoraj K ten miałem? 961 i tam Milion jestem wiecie na plus jak mi podlicza to 377 No ja jestem na plus już jakieś Nie, ja jestem na plus jakiś może A macie to co pod Tylko Proszę Ja nie czy mam O6 ma? kurwa jebany Tuuuu To z lakalułem 6 Które? t 57 Heavy T57 Heavy 10... Fiorek Tu i tak jest dużo No i co, jaki chory tutaj? No i to wszystkich, rozpierdolić ja wszystkich Ja bym pojechał sobie na zielonkę ja też jabłka zielonka. Ale tam też 6-2 będą, że jasno, to ja się nie pcham. Jestem. Jakie... aaa, Lois. oni mają 2 dychy więcej. No. Co, milo mają dziesiątek więcej? 2 więcej, 2. Zajebisty matchmaking, nie poprawiony dalej. Słońce przy bunkrze, ja bym świecił. To jest smutne w chuj, takie coś no, Jak oglądałem w swoim filmiku oni mieli jedno dziewiątka wy w ogóle No K Kurde, tu jest snajpa kurwa jaki snajper! stoi, w bunkrze i będę na kurwiał Ty tak nic nie Ty no. się kurwa śmiejesz że tu zabijesz sześciu. Ja się nie śmieję się ty. Ja tu bym, jakbym chciał, to bym jeszcze więcej... bym mógł kurwa kampić do końca bitwy, potem wyjechać i poodobijać wszystkich. Ja tak zazwyczaj bym mógł robić, ale nie robię tak, bo to jest frak hu hunter a jutro tak będę robił. A jutro dojebany tak, no. <gry> jebany frak hunterem ja na jak nie będę grał, to będę wszystkich zapierdalą. 50 to nie jest dużo, bo Jest być... <gry> Wiesz co? I jak ja mam co 3, co bitwę, a zagram bitwę 100, to zagram bitwę 100 no to. Dostał, dostał, dostał. Tobi. A1? No, 7 HP, umościągnę. Nie ma kolegi 162, a połóż mi, połóż mi. Eee, patrzę się tam, ale czekaj, bo mnie zaświeci on, a drugi jedzie. Wow, dwóch. Gąska. On naprawił się wtedy? Nie wiem Naprawczy czy stracił Ale wiem, że jestem w dupie Nie, Jak w wyświecił Ja jestem w tyłku, podam strzelanie Oni do mnie strzelają, świeciłem. oni braknie 25 sekund strzelam Teraz pluton nie wystrzelam, przez to, że świecisz Jeszcze jeden tam gdzieś coś strzela do mnie Spoko, powietrze było z to kurwa. I tysiąc punktów taką bez gdzie. się ja John jest. Macie na hita panie zdjąć. No nie że nie trafił. Tylko piesiaka ty mi spadnie. No tylko, nie? Widzę tylko gąska. Wow, ale dosta... Ale ty Lurka, lurka mi ściągła, skąd! Nie ja. Co zjąłem? Co razjąłem? Co? Jebana lorka mi ściągła. Już uj, Gadę kości... tutaj. Kosik nas przejebane, nie? Dupie nie przewalone, tylko... Lufę nasze. No, czym? Nie masz? Nie masz już? Naprawiłem wąskę. Bym nie żył prawie tak prędzej, nie? Och, no, kurwa, no. Nie loka się, że no, mi nic no, nie, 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 nie No, ty się 3... tylko. My... tylko. Ty? Kurwa, ty. Masz go. Uuuu, jeszcze z tą lufą, spoko. Ładnie. Chyba żeś trafił. bliski tak. chyba. Muszę odowywać, ma mnie, a ja na, mnie, na niego nie mam strzału. Nie, się. Ja dobrze stałem, ale kurwa, wiesz co tak. zrobiłem? Chciałem się już cofać, nie? A tu kurwa wiesz, wyjechał chyba gdzieś lorka na FK albo E i mnie ściągnął przez tą dziurę w bunkrze, nie? Nie zajebał. No jest, jest, ja tam przeze mnie optułkliście. Teraz ten objeżdża ich, lucek? Chuj, te 50. O kurwa. Ale ESE, wiesz, jaki ma dobry pancerz na tyle? Jeden z lepszych zauważyłem, kurwa. ciężej go w tył nieraz przewiesić w bok. Do tego ja wolę w bok jebać nieraz. Uuu, że się. O, FV. No dostał, ale Object, nie blokuję. Dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie jest Na hita dostanie, pa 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 pa, pa. Nie, przeżyję Co ty? Jak dostanie DV? To FV właśnie trzez dnięcie jak najszybciej. O Uf, UFO 704 F, to... się tak, a 15, tam się skąpiło, ale wywalą mi wszystkich. Misza, czemu tego nie zajmie? U nas sami zieloni gracze praktycznie zostali. A wtedy iść w górę? Fur... No. Strzeli, strzeli, dobra. Ale nie przepuść mnie, fajnie. T30, T30 jeszcze jest na no maście. To to się stanie? Aha. Chodź po T30, fajnie. Spoko, a tam jest ten, S10. Z czego się śmiejesz? Chyba się fajczy LOL Lorka na zielonym Ale te brytyjskie medy są do dupy z tego co zauważyłem To na MX właśnie na full Hpaję najlepszym, najlepszym medem teraz praktycznie to jest Batchat i kurwa ten to 62a chyba no. Są najlepsze medy ja no, co, staro robię, bo bardzo... Ja lubię takie medy barca typu. Magazynek, spierdalasz. A im się 1390 jeszcze niedobrze nie i Kości lepiej ode mnie w tym Kurwa, ty 1390 pojechał Yyy, Tak, cofnij się lepiej na bazę już. No ale patrz, jest to. Jeszcze to jest na fuzy jest zielona. To jest smutno, chyba co robi. Nie wyjedzi mój jeb, nie przyjmie sobie szota. No tak, Idiota tak. Nie trafi? Zdingował. Ale tam już. Tam? Ale dobrze, zarobił bo ją z. ten to sobie. Hmm. Gdzie jest ten piździk? Jest tam. O Jezu, patrz. Szybko, bo ja muszę iść po garnek jakiś, nie? Wszystki garnek? Garnek. Jesteś Zboczony lucek, jeźdź do przodu i go wykurw. No, patrz na frajera. Doszło. Tak. I chuj, wykończysz go. On już na gąsce. Dobrze. I jedzie, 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 jedzie. No kurwioj! Szczegona. Gąski, gąski. Ci... On ci nie, on ci nie powinien przebić. Jak przodem wyjedziesz. Tak jak mówiłem. Gąski. Lucek. Lucek. LOL. Te 30 z... ten... Yy, gąski, a ja Lorkę. Lorka Fart. Chwila. I, I ten. Zacznijcie, ja pójdę potem nie i zaraz przyjdziesz No, tak, kurwa, mistrz, rozpierdala system. No, na końcu. Ja tylko puszczę, żeby był gotowy, nie? Ja za chwilę przyjdę. No, to jest najgorętsze. Gek, coś przegrajcie. ale damage'u jest tak to...